Cześć, witajcie, z tej strony czwarty Spartan i dzisiaj sprawdzimy, czy warto odpalać Marvel Heroes. Jest to kolejna darmowa gra e, M M O R P G, można powiedzieć, że R P G, e, którą sprawdzam dla Was. Jeżeli chodzi o pierwsze wrażenie, to gra wywarła na mnie bardzo dobre. To, co widzicie w tym momencie na ekranach, e, to urywki z jej intra. E, jak widzicie, pięknego, naprawdę ślicznie narysowanego, e, intra, gdzie po czymś takim spodziewam się świetnej grafiki w grze, a przynajmniej jeżeli nie świetnej, to typowo komiksowej, bo intro to pokazuje właśnie taką typową komiksową grafikę. Pokazuję go urywki, żeby wam troszeczkę nie, nie psuć zabawy, jeżeli sami będziecie grać w tą grę, żebyście go zobaczyli, usłyszeli na własne oczy, co się tam dzieje. Natomiast po zalogowaniu się do gry jest takie what the fuck? Co to jest? To nawet nie wygląda tak dobrze. Nie, bo to w ogóle nie wygląda dobrze.
Looks like you could use some practice.
Mamy do czynienia z kompletnie niekomiksową grafiką. E, Okej, to jest trzy D w rzucie izometrycznym, e, ale nie przedstawia sobą nic ładnego i szczerze powiedziawszy, po intrze, jakie widziałam, to spodziewałam się czegoś więcej. Spodziewałam się czegoś znacznie więcej, e, więc pierwszy kontakt z grą to takie hmm, wahanie nastrojów od e, euforii podczas oglądania intra do o mój Boże, co to jest w momencie, kiedy już zaczęłam grę.
I have upgraded my customer service software package.
Ale oczywiście dała jej, jej drugą szansę, ponieważ chcę sprawdzić, co jest dalej, a po drugie,
Kill all humans. Oh, pardon me, just a glitch.
jeżeli robot mi się przyznaje przez przypadek, że chciałby zabić wszystkich ludzi, to znaczy, że, że będzie dobrze.
How can I help you?
<laughs> Nie wiem, no dla mnie każda gra, która ma humor, jest okej. Dlatego tak, nie będę Was w żaden sposób zanudzać pierwszymi levelami i jak zwykle przeniesiemy się troszeczkę dalej, kiedy moja postać jest trochę bardziej rozwinięta i ma trochę więcej skilli, a ja zdążyłam trochę pograć w tą grę um, i mogę coś powiedzieć na temat e, rozgrywki, czy też e, konstrukcji tej gry e, trochę więcej. Więc na początku Wam powiem, że chyba jeszcze żadna z testowanych do tej pory przeze mnie gier nie pokazała mi tak od razu, tak trochę nachalnie, że hej, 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 ja się trochę nastawiam tutaj na mikrotransakcje. Oczy-, otóż w momencie, kiedy wybieraliśmy sobie postać na samym początku, e, oczywiście nie czytając napisów, a, wybrałam tą, która mi się w, tym, w tamtym momencie najbardziej podobała, e, zbytnio nie patrząc na skille, które ma, e, w ogóle jej nie czytając, nie zastanawiając się, jak będzie wyglądać rozgrywka i tak dalej. E, okazuje się, że to jest jedyny moment, w którym mogę wybrać postać, żeby potem ją zmienić, to muszę albo ją odblokować w grze, to do tego się znajduje takie jakieś specjalne, rzadko spotykane przedmioty, Albo mogę ją sobie kupić. Hmm. No tak, mogę ją sobie kupić, ale ja chcę grać ze free, więc, więc nie będę sobie nic kupować, umówmy się. Co trochę było takim dla mnie otrzeźwieniem, ale, ale jak to? Nie, niedawno grałam w Neverwintera i tam mogę sobie tworzyć jaką chcę postać, a tutaj jeżeli chcę, nie wiem, pograć Iron Manem, to sorry Winnetou, ale musisz płacić. Um, no to mi się akurat nie podobało. Kolejne, co mi się nie podobało od razu, to tak jak widzicie, poruszam się po jakiejś tam lokacji i cały czas walczę z takimi samymi przeciwnikami. Ci mili panowie w białych garniturach są wszędzie. <laughs> I, i wszędzie wyglądają tak samo. Oczywiście każdy, każdy level ma tam jakieś swoje potworki i na innych levelach widziałam innych panów, może nie w białych garniturach, ale tam też oni się strasznie powtarzali. I tutaj nawiązując na przykład do Diablo, no bo tutaj mamy do czynienia przecież z takim kolejnym klonem hack and slash, tak? To gra żadnej, nie odkrywa żadnej Ameryki, jeżeli chodzi o rozgrywkę, sposób rozgrywki, prowadzenie postaci, coś tak, czy coś w tym stylu. Więc jego pierwowzorem są najbardziej znane hack and slashe, takie jak Nox, Diablo. A, szczerze powiedziawszy, teraz nie przychodzi mi nic więcej do głowy, ale zostaw, zostańmy przy Diablo. Tam potwory, które są na jednej lokacji, jest ok, jest dużo tego samego rodzaju, ale jest kilka rodzajów na jednej lokacji. Tutaj się czuję, jakbym walczyła z jednym potworem w razy około tysiąc, bądź nawet je, jeżeli to są zróżnicowane, bo szczerze wam powiem, są, ci panowie w inny sposób atakują, a niektórzy są tymi specjalnymi stworkami o wyższych statystykach, które wyrzucają lepsze, lepsze rzeczy z siebie, to oni i tak wyglądają tak samo. Trochę to wkurzające, trochę to powtarzalne. I jest to dla mnie minusem w grze. Drugą sprawą, jeżeli chodzi jeszcze o powtarzalność, to chwilę pomyślmy nad tym. Jeżeli za każdą dodatkową postać musimy albo się nacharować, żeby ją odblokować, albo zapłacić, to mamy do czynienia z dużą liczbą graczy, która będzie grać takim sa- taką samą postacią, takim samym bohaterem. Co lepsza, lepsze, albo nawet co właściwie jeszcze gorsze, to mimo że ci panowie, których teraz rozwalam, cały czas wyrzucają z siebie a to e, życie, a to jakieś właśnie e, itemy, czy, czyli przedmioty, tak jak heavy e, bodysuit, to, to mimo że ja to podniosę, mimo że ja to na siebie założę, to wygląd mojej postaci się nie zmieni.
Otóż, tak jak bywa w komiksach o superbohaterach, oni mają zdefiniowane stroje. Oczywiście te stroje w komiksach były różne, dlatego tutaj też będziemy mieć do nich dostęp. Oczywiście, jeżeli zapłacimy. Tak, stroje też mogę kupić. E, mogę też je odblokować w grze przez bardzo rzadko spotykane itemy, itemy, Jezu, sorry, itemy, itemy, nieważne. <laughs> um, ale to też takie trochę cheesy, e, w sensie muszę od razu wykładać na coś pieniądze. Da- dalej powiem wam, że taki Iron Man, który jest ostatnio strasznie popularny, ma tych stroi, nie wiem, z dziesięć, dwanaście, a Hawkeye, którym w tym momencie gram, ma ich trzy, z czego żaden nie jest ładny. Straszne. Generalnie strasznie mi się to nie podoba e, i chciałam o tym powiedzieć od razu, ponieważ według mnie to jednak troszeczkę zbyt nachalne e, przypominanie o mikrotransakcjach, które są w grze. Okej, twórcy chcą na tym zarobić, ale pamiętajmy, że dobra gra e, wygeneruje zysk. I tyle. Tak naprawdę, jeżeli będzie wszystko ok, to gracze będą chcieli płacić. Z dobrych wiadomości mogę Wam powiedzieć, że e, rozgrywka jest satysfakcjonująca. Jest naprawdę miło grać, grać w Marvel Heroes. E, mamy kolej, pokonywanie kolejnych fali, fa, fali wrogów jest <laughs> naprawdę e, przyjemnym, e, przyjemnym uczuciem. Szczególnie nawet jak teraz widzicie na ekranie mam wrogów, którzy są otoczeni jakąś aurą, no ale ich tam bez, bez większego problemu roztrzaskuję. E, to jest bardzo fajne, bardzo, bardzo dobry element gry, dobrze wykonany, to walka z innymi postaciami, chociaż muszę przyznać, że troszeczkę dla mnie było za łatwo. Nie mam problemu z rozwalaniem kolejnych stworków, lepszych, gorszych, elitarnych i tak dalej, i tak dalej. Nie spotkałam się z jakimś dużym problemem. E, To co, to, co mi się na przykład spodobało, to to, że czasem mogę wziąć jakąś peczułkę do ręki i tak naprawdę trochę poniszczyć coś w środowisku. To jest fajne. Dobrze, że, dobrze, że przynajmniej elementy tego typu zostały gdzieś w grze zaszyte, bo gdyby tego nie było, byłoby słabo. To, co teraz widzicie, ten e, znak zapytania, pokazuje mi miejsce, w którym mam iść, żeby jakby rozegrać e, finał lokacji. To znaczy, że spotkam tam bossa. Boss, bossowie to miłe, e, miła niespodzianka w tej grze, ponieważ nie będę mieć do czynienia z takim większym facetem w białym <laughs> garniturze, czyli powiedzmy potworek w rozmiarze X X L i dodatkowym skillem, tylko za każdym razem praktycznie mamy do czynienia z bohaterami, tymi złymi bohaterami, czarnymi charakterami z komiksów. Jeszcze Wam nie będę zdradzać, kim jest e, najbliższy boss, zaraz zobaczycie, ale w międzyczasie pokonywałam też kilku <laughs> innych, zanim doszłam do tej lokacji, więc już wiem, że to będzie na pewno, na pewno jakaś znana mi postać. No dobra. Jeżeli chodzi jeszcze o e, innych graczy, to nie widziałam ich w grze super dużo, z tego co zdążyłam zauważyć. E, te lokacje, które są, e, na których jesteśmy na questach, tutaj nie mamy szansy wręcz spotkać nikogo innego, chyba że wejdziemy w tą lokację w drużynie. Jeżeli tego nie zrobimy, to innych graczy możemy spotkać tylko i wyłącznie w miejscach, gdzie, które są ogólnie dostępne. Czyli na przykład jak jest wieża Avengersów, z której my startujemy, to tam też się kręcą inne, inni, inni gracze. To oznacza, że kręci się tam dziesięciu e, Hawkeye'ów, dwóch Spider-Manów, około piętnastu Iron Manów i tak dalej, i tak dalej. Tak jak mówiłam, jednak jest to dość, e, dość mylące. Cały czas widzę postacie, które wyglądają tak samo jak ja. E, Jeżeli jeszcze chodzi o postacie, to z drugiej strony strasznie ciekawym sposobem jest wrzucenie ich wszystkich w taki typowy hack and slash, bo tak naprawdę mamy tutaj do czynienia z Hawkeye'em, który działa dokładnie jak Amazonka. No one to one działa jak Amazonka z Diablo, no nie powiecie mi, że nie. I teraz zastanówmy się chwilę. Jak w takim razie będzie e, działał Iron Man? On będzie działał jak Paladyn? No, na barbarzyńcę trochę mi nie, po, nie, nie pasuje, a może taki nekromanta, tylko zamiast tego będzie miał jakieś tech stworki. Nie wiem, bo nie był dostępny jako e, jedna z postaci, która, którą mogłam sobie wybrać. E, a jak już powiedziałam na samym początku, nie będę płacić nic w tych grach. Jeżeli, e, jeżeli coś wymaga płatności, to dla mnie jest totalnie skreślone. Jeżeli uda mi się kiedyś odblokować Ironmana sposobem free, to Wam o tym powiem. Swoją drogą, nie wiem, czy widzicie, ale ten kolor tam strasznie tak <laughs> z boku o, potworek, którego zabiłam, e, złapał jakiegoś buga i dość dziwnie się wykręcał w wygibasach. No ale cóż, zdarza się. Gra jest e, jak e, oczywiście wstępnym, wstępem, e, wczesnym dostępem, <laughs> wstępem dostępem, nieważne, wczesnym dostępem. E, to znaczy, że możemy znaleźć takie, takie czy inne bugi, które gdzieś jednak się pojawią. Nie spotkałam ich dużo, tak naprawdę to jest jedyny taki znaczący, który zobaczyłam.
No, a teraz nasz boss, czyli doktor Octopus. <laughs> Dobrze, że Polacy nie wzięli się za tłumaczenie tego tytułu jeszcze, ponieważ mam wrażenie, że byłoby słabo. Ostatnio nie popisaliśmy się z tłumaczeniem do Hotline Miami, wydanego na P S trzy i P S Vita, więc może na razie nic nie tłumaczmy. <laughs> Mam wrażenie, że miałabym do czynienia z doktorem Ośmiornicą, naprawdę. E, dobra. Albo wracając do, do kwestii e, postaci, jeżeli Iron Man miałby być, nie wiem, właśnie tym paladynem, to w takim razie kim jest Spider-Man? Jak działa Spider-Man? Strasznie mnie to ciekawi i wydaje mi się, że to, to jest siła tej gry, że e, może, wydaje mi się, że w zróżnicowaniu tych postaci i w tym, e, jak dużo ich jest, będzie to przyciągać graczy do tego, żeby e, odblokowywać kolejnych, e, kolejne skiny. Mi się udało odblokować jedną postać z tego, co kojarzę, ale niestety udało mi się odblokować ta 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 Hawkeye'a, czyli tego, którego już mam. To trochę, to trochę słabe. No dobra. Zbliżamy się powoli do końca tego wideo, więc potrzebujemy jakiegoś werdyktu. Czy warto odpalać Marvel's Heroes? Hmm, tak. Wydaje mi się, że tak. Nie jest to gra, która powali nas na kolana i na pewno jeżeli macie jakieś produkcje typu A A A, najbardziej ważne, drogie, dostaliście w prezencie bądź po prostu udało wam się wejść w posiadanie, to Marvel Heroes nie jest priorytetem. To nie jest gra, którą jak Neverwinter po-, poleciłabym po prostu rzućcie wszystko, zacznijcie grać w, na Wybrzeżu Mieczy. Nie, tu raczej mówię, słuchajcie, jeżeli nie macie w tej chwili w co pograć, czekacie na Battlefielda cztery i już wszystko inne wam się znudziło, śmiało odpalajcie e, Marvel Heroes, szczególnie jeżeli jesteście fanami hack and slash, tak jak ja. Ja Diablo dwa przeszłam chyba z trzydzieści razy. Jeżeli nie, to nic wielkiego się nie stanie. Nie ominie was hit, a nic tak naprawdę nie stracicie. To tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie. Do następnego wideo. Mam nadzieję, że wam się podobało. Buziaki, cześć.